Selim włamuje się do domu Kumri i żąda od niej testu D N A na ojcostwo. Julia każe Selimowi porwać Kumri i trzymać ją, dopóki nie zgodzi się na test. Zobacz, co jeszcze wydarzy się w czterysta osiemdziesiąt pięć odcinek serialu Zakazany owoc będzie można obejrzeć środa dwunastego czerwca czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zostanie on wyemitowany na stacji T V P dwa o godzinie siedemnastej piętnaście, w czterysta osiemdziesięciu czterech odcinek serialu Zakazany owoc bliscy Kumri i Canera są zszokowani wiadomością, że para planuje ślub, ale ostatecznie akceptują to. Ender jest najszczęśliwsza ze wszystkich. Julia jest zdeterminowana, aby przeszkodzić Doganowi i Yildiz w zawarciu małżeństwa. W skrócie, co się wydarzy w czterysta osiemdziesiąt pięć odcinek serialu Zakazany owoc, Asuman, Yildiz i Zeynep podrzucają kłamstwa dotyczące ślubu Yildiz przed Tugs, aby dowiedzieć się, czy jest szpiegiem Julii. Selim włamuje się do domu Kumri i żąda testu D N A na ojcostwo. Kumri jest przeciwna. Caner dowiaduje się o tym i ostrzega Selima, aby trzymał się z daleka od Kumri. Dogan prosi Yildiz, aby na ślub założyła suknię ślubną jego matki, którą przechował. Ender i Handan kontynuują niszczenie reputacji Julii. Julia wścieka się i mówi Selimowi, aby porwał Kumri i trzymał ją, dopóki nie zgodzi się na test ojcostwa. Asuman, Yildiz i Zeynep podrzucają kilka kłamstw na temat ślubu Yildiz, w tym, że Dogan zmusi ją do podpisania intercyzy. Mówią to Tugs, która mieszka z Emirem w domu Yildiz. Uważają, że Tugs jest szpiegiem Julii i mają nadzieję, że natychmiast przekaże te informacje Julii. Selim czuje się rozgniewany i urażony. Wieczorem Selim wysyła Kumri wiadomość, że jest przed ich rezydencją i jeśli nie wyjdzie, on wejdzie.
Ona natychmiast do niego dzwoni, jak śmiesz do mnie dzwonić i mnie niepokoić, co się z tobą dzieje, Kumri? Zdaj sobie sprawę, co robisz? Skąd ci przyszło do głowy, żeby wyjść za Canera? Dlaczego mi się mścisz? Tak myślisz? Nie, to nie z powodu ciebie. Nie masz z tym nic wspólnego, bo kocham Canera. Czekamy na dziecko i wezmę ślub. Rozumiesz? Selim prosi ją, aby wyszła porozmawiać, ponieważ jeśli naprawdę jest w ciąży, dziecko jest jego. Kumri mówi mu, że zachowuje się jak szaleniec i prosi, żeby więcej do niej nie dzwonił. Selim idzie i dzwoni do drzwi rezydencji Dogana. Ezgi otwiera, a rozgniewany Selim włamuje się do środka. Dogan jest zaskoczony i wściekły z powodu pojawienia się Selima. Staje przed nim i grozi mu, aby sobie poszedł. Co tu robisz? Natychmiast opuść mój dom, nie ruszę się, dopóki nie zobaczę Kumri. Wściekły Dogan chwyta Selima za kołnierz i mówi, że ma go dosyć i zabije go. W tym momencie zaniepokojona Kumri schodzi po schodach i rozdziela ich, mówiąc Ezgi, żeby kazała Mete zadzwonić na policję. Myślicie, że nie wiem, co zrobiliście, aby zrujnować moją rodzinę i pracę? Krzyczy Selim na Dogana. Dogan jest o krok od uduszenia Selima, ale Kumri prosi, żeby dla niej przestał, chce testu D N A, jeśli naprawdę jesteś w ciąży? Mówi Selim. Jak możesz prosić o coś takiego? Dogan jest wściekły, tak, jestem w ciąży, a ojcem dziecka jest Caner, a teraz natychmiast opuść mój dom. Mówi Kumri, pokazując drzwi Selimowi. Powiedziałem ci, chcę testu D N A, nie muszę ci niczego udowadniać. Poczekasz dziewięć miesięcy, a potem wyciągnij dokument od sądu i wtedy stań przed mną. Chodź. Opuść. Mówi mu przez zęby Dogan, to nie koniec, dowiem się prawdy. Krzyczy Selim i wychodzi.
Dogan pyta Kumri, czy wszystko w porządku, a Kumri pyta ojca, czy wszystko w porządku, ponieważ bała się o niego. Dogan mówi, że ten człowiek przesadził. Kumri prosi, żeby nic nie robił, bo Selim oszalał, gdy dowiedział się, że wychodzi za mąż. W tym samym czasie Tux dzwoni do Julii i mówi jej, że Dogan chce, aby Yildiz podpisała intercyzę, ale Yildiz nie chce jej podpisać i wspomniała coś o fałszywym podpisie, ale Asuman ją przerwała. Julia zastanawia się, jak powiedzieć Doganowi o fałszywym podpisie. Dogan mówi Mete, że Selim zaczął sprawiać problemy, więc muszą podjąć kroki, aby nie kręcił się wokół jego córki. Po chwili Julia dzwoni do Dogana i mówi mu, że słyszała, że Kumri i Caner wzięli ślub. Zaskoczony Dogan pyta, skąd to wie, a ona odpowiada, że od Emira i Tugs. Dodaje, że jest na niego trochę zła, ale ponieważ jest jej bardzo drogi i cenny, chce go ostrzec, ponieważ dowiedziała się, że przygotował intercyzę, musi być bardzo ostrożny, ponieważ Yildiz może go oszukać. Dogan pyta, skąd wie o intercyzie, a ona odpowiada, że od swojego prawnika, który dowiedział się od jego prawnika. Dogan dziękuje jej za ostrzeżenie i kończy rozmowę, myśląc, nie prosiłem mojego prawnika o to, Julia kłamie. Najwyraźniej ktoś wysłał jej fałszywy dokument. Yildiz, po chwili Dogan razem z Kumri robią niespodziankę Yildiz. Kumri przynosi album ze zdjęciami rodzinnymi i pokazuje Yildiz jedno ze ślubu rodziców Dogana. Yildiz nie rozumie, o co chodzi, a Dogan mówi, że jego matka była bardzo stylową kobietą i przechował jej suknię ślubną i chciał, żeby Kumri założyła suknię jego matki, ale Kumri postanowiła się poświęcić i przekazać ten zaszczyt jej. Yildiz mówi, że jednym z jej marzeń było założyć suknię ślubną teściowej, ale to się jej udało. Dogan pyta Yildiz, czy mówiła komuś o intercyzie. Yildiz od razu się domyśla i pyta, czy Julia do niego dzwoniła.
Yildiz, dlaczego nadal się nią zajmujesz? Nie, ja, a ona wysłała swojego szpiega do mojego domu? Yildiz wyjaśnia Doganowi, że celowo powiedziała o intercyzie przed Tugs, żeby dowiedzieć się, czy Julia ją wysłała, i jak widzi, miała rację. Dogan radzi jej odesłać Tugs. Yildiz mówi mu, że ma swoje metody, da lekcję Tugs i uratuje Emira. W tym samym czasie Julia mówi Aslanowi, że muszą zakończyć z Tugs. Ponieważ rozmawiała z Doganem, jeśli powie Yildiz, zdemaskują ją. Aślą mówi, że Tugs jest sprytna i da sobie radę. Julia jest stanowcza, że Tugs nie może już dłużej z nimi zostać, bo nie ma z niej żadnego pożytku. Aślą zastanawia się, czy także się jej pozbędzie. Kumru opowiada Canerowi o wczorajszym skandalu z Selimem. Dlaczego się wtrącasz, a gdyby coś stało się z dzieckiem? Och, mój kochany, już teraz się martwisz o dziecko? Oczywiście, jestem jego ojcem, Caner, co zrobiłam, że zasłużyłam na twoją miłość? Nie lubię robić dobrych uczynków. Czego chce od ciebie Selim? Kumru odpowiada, że nie nabrał się na kłamstwo i chce zrobić test. Zmartwiony Caner pyta, co zrobią, a ona odpowiada, że nie pozwoli na to, bo ma prawo. Caner mówi, że porozmawia z Selimem, bo nie może jej naprzykrzać się. Caner, co się dzieje, pierwszy raz cię takim widzę? Wkurzyłem się, niech mnie nie denerwuje, bo go zleję. Grozi Caner. Po rozmowie z Kumru Caner idzie do szpitala do Selima. Selim zaskoczony pyta, co tu robi, a Caner odpowiada, że przyszedł porozmawiać, co za szaleńcy z was, najpierw przedstawiasz się jako brat Ezgi, potem jako przyjaciel Kumru, a teraz jako ojciec jej dziecka, myślisz, że uwierzę? Nie obchodzi mnie, w co wierzysz. Przyszedłem cię ostrzec, jeśli będziesz niepokoił Kumru, będziesz miał ze mną do czynienia.
Myślisz, że mnie przestraszysz? Wiesz, kim jesteś? Jesteś narzędziem Kumri, ona cię używa, by się zemścić. Kiedy skończy, wyrzuci cię, a ty będziesz dalej robił jej brudną robotę. Cierpliwość Canera kończy się i uderza Selima pięścią w twarz. Ender i Handan kontynuują niszczenie reputacji Julii. Tym razem Sidaj wstrzykuje doping koniowi Julii i ona przegrywa puchar. Julia wścieka się i mówi Selimowi, aby porwał Kumri do jednej z jej fabryk, która nie jest używana, i trzymał ją tam, dopóki nie zgodzi się na test ojcostwa. Selim pyta Julię, czy ktoś wie o tym budynku, a Julia pewnie odpowiada, że nikt.